Jesteśmy w Highland, w jednej z najmniejszych destylarni, o ile nie najmniejszej destylarni. Jest to Edradour. Mam w ręku ich wypust, standardowy wypust, 10-letni Edradour. Sprawdźmy razem, jak smakuje. Witam w kolejny piątek, tutaj Marcin. Tak jak powiedziałem, jesteśmy w Highland, w Edradour. Moja przygoda z Edradour nie trwa za długo, może 2-3 lata, kiedy to kupiłem sobie z Signatory Vintage z serii Unchill Filtered Edradour o mocy 46%. I powiem tak, że to była whisky, która mnie wgniotła w fotel. Myślę, że to chyba najlepsza sherry bomba, jaką piłem. No i postanowiłem potem po prostu wypróbować standard, kupić po prostu dziesiątkę i sprawdzić, jaka jest różnica między Unchilled Filtered, po prostu 46%, a tą zwykłą 40. Jak widzicie, mam znowu dwie butelki w ręce, tu jeszcze jest troszkę i po prostu tą, że tak powiem, końcówkę zużyję w tej chwili do degustacji. Jeśli będzie za mało, użyję teraz tej następnej butelki. Była w promocji, więc skorzystałem i jak zwykle uzupełniam sobie whisky, które bardzo szanuję i lubię. Jeśli chodzi o Edradour, to tak, jest to jedna z mniejszych, o ile nie najmniejsza destylarnia. Chyba pracuje tam około 2-3 ludzi, jeśli dobrze doczytałem. Sama ta whisky jest zabutelkowana w mocy 40%. Co wiemy jeszcze? Wiemy, że jest naturalny kolor, czyli nie ma dodanego barwnika. Kolor jest przepiękny, ale sobie nalałem. Jeśli chodzi o filtrację na zimno, nie znalazłem nigdzie jakiejś informacji, czy jest filtrowana na zimno, czy nie. Nie mam ochoty w tej chwili rzucać sobie tutaj kostki lodu, żeby sprawdzić, czy zrobi się mętna, czy nie. Sprawdzimy po prostu, jak smakuje, niezależnie od tego, ile ma lat, niezależnie od tego, ile ma procent, ma tylko 40%. Troszkę szkoda, ale może się akurat obroni. Dobrze, co wiemy jeszcze o niej? Wiemy, że to jest whisky, która miała swoją maturację całkowicie 10 lat w beczkach po sherry Oloroso. Uważam, że pięknie. Jeśli chodzi o cenę, w Niemczech kosztuje między 38 a 45 euro, w Polsce od 220 do około 240 zł za butelkę. Dobrze, sprawdźmy, co na nosie. No sherry, sherry, jeszcze raz sherry. Dla mnie to jest taka naprawdę typowa sherry bomba. Pięknie, czerwone owoce, orzechy. Jest taka, jak to się mówi, zbożowa, jęczmienna. Takie ciężkie, czerwone owoce. Ten zapach już jest taki ciężki nawet, ale bardzo przyjemny.
Jest taki skórzany, jest taki... Czuję tutaj też lubczyka, czuję magii, taka typowa sherry bomba dla mnie. Czuję też skórzaną tapicerkę, ale bardzo słodkie czerwone owoce również. Czuję też rodzynki, figi, daktyle. A teraz znowu zrobiła się taka bardziej wytrawna, bardzo przyjemna. Mam wrażenie, jakby to było whisky, jakby to była whisky, która jest całkowicie zdominowana przez Sherry Oloroso. Dobrze, sprawdźmy, co na języku. Bardzo dobra, ale wytrawna. Nie ma za dużo słodyczy. Jest taka ciężka, oleista, kremowa. Czuję czerwone owoce, ale powiedzmy, jak takie czerwone owoce, które już kilka razy były przygotowane, już tą słodycz straciły. Jest troszkę takiej kwaskowatości. Powiedziałbym, że takie czereśnie albo wiśnie, ale takie bez cukru. Czuję tą wytrawność, tak jak przy Sherry Oloroso. Czuję bardzo teraz tak pozytywnie drzewo i orzechy laskowe, które by może troszkę tak były, nie wiem jak to powiedzieć, podpieczone na patelni. Nie, że ona jest dymna, absolutnie nie. A takie prażone, właśnie takie prażone orzechy laskowe, coś w tym rodzaju. Pięknie teraz pachnie, naprawdę, czerwone owoce, czereśnie. Jest też taka ziołowość. No nie wiem, mam taką trochę asocjację, jakby była troszkę dymna. Ona nie ma absolutnie dymu, ale idzie troszeczkę w tą stronę, nie wiem czemu teraz tak to czuję. Ale muszę powiedzieć, że intensywniej pachnie niż smakuje. Smakuje dobrze, finish nie jest za długi, raczej powiedziałbym, że średni i obiecuje mi troszkę więcej na nosie niż potem otrzymuję to przy przełykaniu. Sprawdzę może drugiego łyka.
Ona troszkę taki pozostawia posmak popiołu. Wiecie co? Jak się pali cygaro i potem ten posmak taki, który zostanie nie od razu przy samym paleniu, tylko później, taki posmak na języku. Coś takiego w tej chwili teraz mam. Taka magii, taka skórzana tapicerka i cygaro, taki tabak. Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, wytrawnie, ale powiem tak, w porównaniu do Signatory Vintage w wersji 46% jest troszeczkę, jak tak powiem, okrojona i to czuję w tej chwili. Mam gdzieś jeszcze jakąś resztkę Signatory Vintage, ale nie będę teraz tego porównywał, bo wiem, że Signatory Vintage na pewno wygra w tym porównaniu. Bardziej intryguje mnie inna sprawa, bo pamiętałem tą whisky jako taką naprawdę sherry bombę, bo pachnie rewelacyjnie. Jako taką sherry bombę, którą kupuję w ciemno, jeśli mam ochotę na nietorfową sherry bombę, dlatego uzupełniłem zapas. Ale tak z ciekawości porównałbym ją teraz z innymi whisky, które mam w tej chwili akurat przy sobie i uważam, że też są świetne sherry bomby. No nie wiem, porównam może dwie, trzy. Wiem, że jeśli porównam tą z trzema whisky, to już taki troszkę jest hardcore dla mnie. To jest taki naprawdę wyczyn. Spróbuję, porównam je może ze dwoma, trzema. Na pewno by się nasuwało, żeby wziąć Aberloura 12. Na pewno by się nasuwało, żeby, jeśli mam jeszcze jakąś końcówkę Glendronacha 12. No i nie wiem, czy Buna 12 ewentualnie by się też nie nadała. Bo to są takie trzy, które mi teraz szybko przychodzą do głowy, które mam tutaj, a nie są torfowe, a to są sherry bomby. No i powiem szczerze, potrzebowałbym też takiej odpowiedzi dla samego siebie, bo jeśli mam ochotę na sherry bombę, to którą z nich kupić? No jestem z powrotem, przygotowywałem się i tak się super przygotowywałem, że ten kieliszek nie był tu zbyt stabilny i miałem naprawdę końcówkę Glendronacha 12, nie mam niestety więcej w tej chwili w domu, żeby porównać i mi się wylało. No przepraszam, chciałem zrobić porównanie z czterema, no ale tą końcóweczkę nie tylko tu i to, co <laughs> troszkę skosztowałem, że tak powiem. Dobra, postaram się teraz tak to przesunąć, żebym tym razem nie stracił kieliszka. No nie przemyślałem sprawy, no gapa jestem, mam za swoje. Niemniej mam w tej chwili naprawdę jeszcze trochę Glendronacha 12 w buzi.
I powiem, że Glendronach bardziej mi podchodzi i jest słodszy, ale jasne, Glendronach ma również udział PX-a w sobie. Myślę, że jak kupię następnego Glendronacha, po prostu poświęcę mu cały film i po prostu zrobię film o Glendronachu 12 i wtedy może porównam go z innymi sherry bombami. No przykro mi, no tak się stało. Chciałem dobrze, a wyszło niestety jak wyszło. Szkoda mi tej whisky, która się rozlała niestety na podłodze. No i tyle. Dobrze, wróćmy do tematu. Tyle się rozgadałem teraz. Dobra, więc mamy Aberloura 46% bez filtracji na zimno. Mamy Bunnahabhain również bez filtracji na zimno, 46 chyba przecinek 3%. Oczywiście troszkę nie fair, jeśli chodzi o samego Edradoura, bo Edradour ma 40% tylko. Słuchajcie, dlaczego zdecydowałem się na te whisky? Dlatego, że uważam, że to są takie cztery sherry bomby, które akurat w tej chwili mam i chciałbym po prostu wiedzieć, która z nich jest lepsza, niezależnie od cyferek. Czy są filtrowane na zimno, czy nie, czy 40%, 46%, czy 43%, jak Glendronach, który teraz odpadł w przedbiegach, że tak powiem. Cenowo Buna 45,55 euro, Glendronach, który odpadł 35,45 euro, Aberlour 40 euro, a za Edradoura dałem około 38-40 euro. Czyli mniej więcej jesteśmy w tym samym przedziale cenowym. I teraz zostawmy cyferki na boku. Czasami po prostu jest tak, albo nie czasami, po prostu whisky musi smakować. Niezależnie od tego, jakie mamy cyferki, po prostu wzięlibyśmy sobie blind testing, wzięlibyśmy sobie 4 whisky, skosztujemy te 4 whisky, powiemy, ta jest najlepsza. No i właśnie, no co prawda nie będzie to blind testing z mojej strony, bo wiem, która jest która, ale chcę je porównać i sam sobie też również odpowiedzieć, jeśli będę miał ochotę na nietorfową sherry bombę, to którą z nich w pierwszej kolejności kupię. Oczywiście Glendronacha, bo jestem mu to winny, bo resztkę rozlałem, ale sprawdźmy dalej. Nie wiem, może bym zaczął od Aberloura. I jeśli chodzi o Aberloura, pierwsze co mam teraz na nosie to alkohol. Aż się zdziwiłem. No to powiem tak, tutaj jest naprawdę bardzo słodko i bardzo owocowo i bardzo czerwono, jeśli chodzi o Edradoura. No Aberlour jak gdyby, mam troszeczkę jak gdyby ten alkohol na pierwszym planie i jak gdyby też mam również czerwone owoce, też czuję sherry, też czuję takiego typowego, znaczy to jest akurat, to jest Speyside'a, a to jest oczywiście Highland.
No jeśli chodzi o nos, to Edradour wygrywa. Wezmę sobie teraz Bunnahabhain. Nie wiem, jak to potem zrobię. Mam nadzieję, że połapiemy się wszyscy w tym, co mam w ręce. Edradour jest w mojej lewej ręce. Wziąłem teraz Bunnahabhain do prawej. O, Bunnahabhain. No, to jest klasyk. To jest standard. To jest piękna, dobra whisky. Tu jest morsko, ziołowo, sherry. Tu jest głębia. A tu jest bardzo, bardzo, bardzo owocowo, bardzo czerwono, bardzo sherry i bardziej intensywnie niż Buna. Oczywiście, no tu jest bardziej Islay, oczywiście, nie? No i tak jest. No chyba nie do końca dobre porównanie między tymi dwoma, ale Bunnahabhain to również jest whisky. Jeśli mam ochotę naprawdę na coś sherry nietorfowego, coś bardzo dobrego, coś, co mnie nigdy nie zawiedzie. Dobrze. Może Buna jeszcze i Aberlour. Nie, no tutaj wyraźnie czuję morskość, wyspiarskość. Jeśli chodzi o Aberloura, tu jednak jakby alkohol jest na pierwszym miejscu. Muszę powiedzieć, że taka świeżość, jeśli chodzi o Aberloura. No dobrze, skosztuję teraz Aberloura. Oj, Aberlour jest dobry. Jest dobry, świeży, słodki. To, co było na nosie, co odczuwałem jako alkohol, to teraz odczuwam to jako taką świeżość. I taką świeżość owoców. Jest bardziej kwaśno, ale w pozytywnym sensie. Oczywiście to jest whisky sherry, ale przy Edradour powiedziałbym, <laughs> że tej sherry tam jest dużo mniej. No Edradour, no ten zapach jest rewelacyjny.
No, Edradour jest teraz troszkę słodszy po Aberlourze. Mam też miód, ale jest ciężki. Jest tak naprawdę ciężki od tego Oloroso. Są orzechy, jest drzewo. Dalej magii, lubczyk. No wiecie co, no nie wiem, no. Ja miał wybrać teraz między tymi dwoma. Ten jest taki bardziej stonowany, taki bardziej dystyngowany. Ten jest bardziej taki szprycyś, jest taki bardziej świeży, taki bardziej słodziutki. Ma 46%, oczywiście czuję to tak troszkę na języku, ale nie mogę powiedzieć, że to jest tylko 40%. Tak, nie ma aż takiej różnicy między nimi. Wezmę teraz Bunnahabhain do prawej ręki. Dobrze, skosztuję Bunnahabhain. Wszystko bez popijania wodą po międzyczasie. To jest świetna whisky. To jest rewelacyjna whisky. To jest whisky, którą polecam w ciemno po prostu. Ludzie, to jest świetna whisky. Dobrze, jest sherry. Oczywiście ona jest też taka ziemista, morska, ziołowa. Rodzynki, czerwone owoce. Dobrze, nie będę się teraz rozdrabniał, jeśli chodzi o Bunnahabhain. Wezmę, dobra, do lewej ręki teraz Edradour. I powiem dalej, jeśli chodzi o nos, Edradour, jeśli chodzi o sherry, najmocniejszy, najbardziej intensywny. Spróbuję teraz, znowu bez popijania wodą. Dobry, ale taki wykastrowany teraz, powiem brzydko. To przy Bunnahabhain, jeśli chodzi o smak, tak, powiem tak, dobra, to podsumujmy. Edradour, bardzo fajny standard, 10-letni standard. Uważam, że bardzo solidny standard, za tą cenę whisky jest warta tej ceny. Pomimo tego, że ma 40%, jest to bardzo przyjemna, bardzo fajna whisky. Mogłaby mieć 46, jasne, możemy sobie kupić, jeśli macie ochotę naprawdę i polecam Signatory Vintage, ale kosztuje wtedy chyba około 20 euro więcej, ale warto dołożyć. Mam jeszcze końcówkę z tej Signatory Vintage, ale powiem szczerze, naprawdę jest mi troszeczkę za dużo, żeby w tej chwili jeszcze to porównać.
Ale jeśli chodzi o sherry bombę, jeśli mam ochotę na taką wytrawną sherry bombę, o whisky naprawdę, która ma maturację w sherry, która jest naprawdę taka bardzo sherry, oloroso, Edradour jest świetną whisky. Finish niestety nie jest za długi i troszeczkę za mało mi daje w porównaniu do Bunnahabhain i do Aberloura. Ale uważam, że wszystkie trzy whisky mają prawo bytu i mają prawo bytu na jednym regale, że tak powiem, bo czasami można mieć ochotę na coś bardziej takiego świeżego, bardziej owocowego albo bardziej morskiego, rodzynkowo-ziemistego, jeśli mogę tak powiedzieć, i po prostu sobie wybrać, którą z nich chciałbym. Jeśli miałbym w tej chwili powiedzieć 1, 2, 3, no to na pewno bym powiedział, że Buna 1 na pierwszym miejscu. Między Aberlourem a Edradour, no ciężko mi powiedzieć, no powiedziałbym, że Edradour bardziej, no bo nie wiem, czasami jak mam ochotę na taką sherry whisky, to po prostu ona mi daje to. Co prawda ten finish jest krótszy niż tutaj i nie ma tej słodyczy tutaj, nie ma takiej owocowości na języku jak w Aberlourze, ale jeśli chodzi o nos, jest rewelacyjna. No powiedziałbym, że Buna, Edradour, Aberlour. No przykro mi, że z Glendronachem nie wyszło, ale obiecuję, że wrócę kiedyś do Glendronacha i może zrobię jakieś takie podobne porównanie, przynajmniej Glendronach kontra Edradour. No ale teraz, żeby zakończyć, powiem tak, Edradour, bardzo fajna whisky, bardzo fajna destylarnia, polecam również Ballechin, to jest ich torfowy wypust. Mam chyba dziesiątkę gdzieś i mam zamiar również zrobić film na ten temat na kanale, bo powiem szczerze, Ballechin przypadł mi bardzo do gustu, tak samo jak Edradour. Troszkę teraz w tym porównaniu Edradour wydaje mi się nieco słabszy. Miałem go w głowie, w pamięci jako lepszą whisky. Jest dobra whisky, ale w porównaniu z tymi wszystkimi wyszły trochę takie mankamenty i myślę, że brakuje jej po prostu procentów. Myślę, że po prostu jeśli, to po prostu Signatory Vintage Unchill Filtered serię po prostu Edradour. Niemniej za tą cenę to jest fajna sherry whisky. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że mnie oglądacie, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że Wam podobają się moje filmy. Dziękuję za wszelkie suby, za wszelkie komentarze, za wszelkie lajki. Naprawdę daje mi to super kopa, daje mi to naprawdę super motywację, aby robić jak najwięcej filmów. Robię co w mojej mocy, też nie chcę przesadzać. Dalej jest to dalej tylko moje hobby, moja pasja i coś, co robię naprawdę z wielką przyjemnością. I cieszę się, że tak się mogę rozwijać dzięki Wam i mam nadzieję, że będę się dalej rozwijał. Dziękuję za uwagę. Cześć!